Skąd pochodzi twoje poczucie bezpieczeństwa? Tak wiem, teraz wszyscy oczekujecie, że powiem, pochodzi oczywiście od Boga, to Bóg jest źródłem mojego bezpieczeństwa. Tak, to jest prawdą, natomiast to wymaga pewnych dopowiedzeń. Ponieważ Bóg na różne sposoby daje nam poczucie bezpieczeństwa. Daje nam poczucie bezpieczeństwa przez to, że mamy na przykład rodzinę, która nas kocha, przyjaciół, mamy pracę, mamy zdrowie, żyjemy w miarę bezpiecznym <laughs> kraju. Więc to jest suma czynników, które mogą wpływać na nasze poczucie bezpieczeństwa. I nie ma nic złego w tym, że czujemy się bezpieczni, bo czujemy się kochani przez naszych bliskich, bo jesteśmy zdrowi, bo mamy w miarę zapewniony byt. Nie ma w tym nic złego. Natomiast co jakiś czas niektóre z tych rzeczy nas zawodzą. Ktoś bliski się od nas odsuwa albo umiera, wpadamy w jakieś problemy finansowe, zaczynamy chorować i wtedy to nam przypomina, że ostatecznym źródłem naszego poczucia bezpieczeństwa jest Bóg. Takim ostatecznym, tak? A jednak Bóg też działa przez sumę tych czynników, tych różnych spraw i okoliczności, w których jesteśmy. I oczywiście są chrześcijanie, którzy żyją w bardzo trudnych warunkach, gdzie mogą liczyć jedynie na Boga, bo wiele tych zewnętrznych okoliczności, o których mówiłem, nie ma miejsca w ich życiu. Ale też my jako chrześcijanie, którzy żyjemy w miarę komfortowych warunkach, powinniśmy też pamiętać, że jednak tym ostatecznym źródłem bezpieczeństwa jest Bóg. Co jednak zrobić, kiedy życie zaczyna nam się walić? Kiedy rzeczy zaczynają iść inaczej niż iść powinny lub miały? Mówię o tym dlatego, że czytamy Dzieje Apostolskie, dwudziesty siódmy rozdział. Paweł został wysłany do Rzymu, jest tam opisana podróż Pawła i wiersz dziewiąty mówi tak. Upłynęło już wiele czasu i żegluga stała się niebezpieczna, dlatego że minął już post. Paweł przestrzegał. Ludzie, mówił do nich, widzę, że ta żegluga grozi niebezpieczeństwem i może przynieść wielką szkodę nie tylko ładunkowi i okrętowi, ale i naszemu życiu. Ale setnik ufał bardziej sternikowi i właścicielowi okrętu, aniżeli słowom Pawła. I tutaj można powiedzieć taka normalna sytuacja. Jest setnik, który ma przewieźć Pawła, jest właściciel okrętu i Paweł mówi, to jest niebezpieczne, a właściciel okrętu, człowiek, który z tego żyje i na tym się zna, mówi, to jest bezpieczne. I sytuacja po ludzku zaczyna się komplikować. Okazuje się, że sytuacja nie jest tak bezpieczna, jak miała być. I tak samo, czy to nie jest podobne do naszego życia? Czasami podejmujemy jakieś decyzje, pamiętam no, kilka takich rzeczy. Decyzja o tym, był pewien człowiek, któremu bardzo zaufałem, traktowałem go jako przyjaciela, jako taką jedną z najbliższych dla mnie osób i ten człowiek oszukał mnie. Tak? Jakby nie, nie chcę tu rozwijać całego wątku. Można powiedzieć, źle podjęta decyzja i nagle takie poczucie bezpieczeństwa, które miałem, czy jakąś część poczucia bezpieczeństwa w relacji z nim, rozleciało się. Pamiętam pierwszą inwestycję, którą w życiu podjąłem i wydawała się bardzo dobra, bezpieczna, wszystko, tak mi się <laughs> wtedy wydawało.
I poniosłem na niej dużą stratę. Więc życie dostarcza nam takich rzeczy po to, żebyśmy ostatecznie pamiętali o tym, że ostatecznym źródłem jest Bóg. I wspaniale o tym mówi Księga Izajasza w pięćdziesiątym rozdziale, kiedy w wierszu dziesiątym, w drugiej części tego, tego wiersza jest takie, takie zdanie. Kto chodzi w ciemności i nie jaśnieje mu promień światła, ten niech zaufa imieniu Pana i niech polega na swoim Bogu. I to jest takie niesamowite. Kto chodzi w ciemności, nie jaśnieje mu promień światła. Czasami nasze życie może przypominać takie ciemności. Nie wiemy już, co jest dobre, co jest złe. Nie wiemy, komu ufać, komu nie ufać. Nie wiemy, kogo słuchać. Trochę tak było na przykład na początku pandemii, tak wielu ludzi się pogubiło. Czasami jest tak, kiedy przeżywamy jakieś osobiste dylematy. Czasami jest tak, kiedy przeżywamy jakieś y, poczucie, nie wiem, ktoś, komu ufaliśmy w wierze na przykład, tak, jakiś przywódca chrześcijański. Pamiętam, był taki czas, kiedy czytałem dużo książek pewnego przywódcy chrześcijańskiego. Do dzisiaj książki uważam za wartościowe. I później okazało się, że w jego życiu był pewien skandal, który no, rzucił się cieniem na jego służbę. I oczywiście rozumiem, że każdy z nas próbuje dorosnąć do miary swojego daru, że to jest jak to powiedzenie, że to, co zbudujesz darem, możesz ocalić lub zniszczyć charakterem. Tak samo tutaj no, wpłynęło to jakoś na moje, było to tąpnięcie w mojej wierze. I to są przykłady tylko takich rzeczy, kiedy chodzimy w ciemności, kiedy już w pewnym momencie nie wiemy, co jest dobre, co jest złe, czego się trzymać, czego się nie trzymać. I tam jest taka wskazówka. Ten niech zaufa imieniu Pana i polega na swoim Bogu. Co to zaufać imieniu Pana? Tak imię, to już mówiłem wielokrotnie, imię w Biblii oznacza charakter danej osoby. Więc kiedy przechodzisz w ogromnych ciemnościach, kiedy już nie wiesz, co jest, to zaufaj charakterowi Boga. Zaufaj temu, że Bóg jest dobry, że Bóg jest potężny, że Bóg jest ponad wszystko, co się dzieje. Opowiadałem już kiedyś taką historię, że moi znajomi, oni przychodzili takie, no, du- duże problemy w swoim życiu i rodzinnym, e, i zawodowym. I byliśmy nas, no, spotkaliśmy się na kawę i tam jeszcze do nas dołączył pewien pastor i ten pastor, no, rozmawialiśmy na tam różne takie tematy nie, niezwiązane z ich problemami, to nie był czas i miejsce, żeby o tym rozmawiać. Natomiast ten pastor zupełnie nie wiedział o, o ich dylematach i coś. I kiedy już no, mieliśmy się odchodzić, oni tak do tego pastora powiedzieli, bo pierwszy raz go spotkali, tak mieli trochę zaufania, nabrali po tej rozmowie, powiedzieli: pastorze, prosimy, niech pastor przez najbliższe dni za nas się trochę pomodli. I on mówi: oczywiście zrobię to, a wy też pamiętajcie, że dopóki Chrystus siedzi na tronie, to kiedy mu ufamy, wszystko może pójść w dobrą stronę. I te słowa wzbudziły ogromną nadzieję w nich.
Że, żeby zaufać Jezusowi w tej sytuacji, w której są. Czyli zaufanie imieniu Pana, zaufanie charakterowi Boga. A co wtedy, kiedy na skutek różnych doświadczeń, nie wiem, rodzicom umiera dziecko, coś mogło pójść dobrze, a poszło źle i tracimy zaufanie nawet do charakteru Boga i mówimy, czy Bóg naprawdę jest dobry. Jakby ostatnia część tego zdania mówi, niech polega na swoim Bogu. Czyli w pewnym momencie możesz pomodlić się tak zwaną modlitwą lamentacji, którą ja nazywam modlitwą zdrowia psychicznego, kiedy mówisz, Boże, czuję się przez Ciebie opuszczony, czuję się przez Ciebie zostawiony, ale nawet w tej sytuacji powierzam się Tobie. Już naprawdę nie wiem, nie wiem, co jest dobre, co jest złe, nie wiem nawet już, jaki Ty jesteś, ale, wie, ale chcę powierzyć to wszystko Tobie i po prostu złożyć to w Twoje ręce. Pamiętam taką sytuację, moja znajoma opowiadała, kiedy był bardzo, bardzo trudny czas w jej życiu i ona przechodziła w przejściu podziemnym w Poznaniu, tam niedaleko dworca P K S, teraz to wygląda inaczej, kiedyś to nie było za ciekawe miejsce. W każdym razie przechodziła tam tym przejściem, było ciemno, ona wracała skądś tam, przyjechała, szła z ciężką torbą, była zmęczona, jeszcze podłamana całą sytuacją życiową. Usłyszała za sobą jakieś kroki, przestraszyła się, bo tam było ciemno, no po prostu taka sytuacja grozy i w pewnym momencie powiedziała: Boże, nic już z tego nie rozumiem, nic już z tego nie wiem, ja ostatecznie składam się w Twoje ręce i chcę Ci powiedzieć, mimo że wszystkie okoliczności zdają się mówić co innego, ja chcę Ci powiedzieć, kocham Cię, ufam Ci i powierzam to Tobie. I ona mówi, to była ważna decyzja w jej życiu. No ale to nie jest jedna z tych historii typu i poczuła wielki pokój i nagle podszedł ktoś znajomy i mówi, a hej, poniosę twoją torbę. Nie, przeszedł jakiś człowiek, nic jej nie zrobił, nie poczuła żadnego pokoju w sercu, ale mówi, wielokrotnie przez kolejne dni odwoływała się i mówi, dobrze, to, co miało miejsce tam, w tym przejściu podziemnym, to jest symbol tego, co ja zdecydowałam. Zdecydowałam ufać Bogu do końca. I po latach e, widzi, jak Bóg z tej sytuacji, która wydawała się tragiczna i zła, wyprowadził największe dobro jej życia. E, jej pracę, którą ma obecnie, e, rodzinę, w której żyje. To, to wszystko Bóg zrobił, to było konsekwencją właściwego przejścia trudnego czasu. I Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty jesteś ponad wszystkie okoliczności, ponad wszystko. Ojcze, dziękujemy Ci, że Ty dajesz nam Twoje poczucie bezpieczeństwa, że przychodząc do Ciebie i powierzając Ci nasze problemy, możemy ufać, że Ty, który jesteś wielki, który jesteś potężny, który jesteś cudowny, który jesteś wspaniały, możesz wszystko, cokolwiek było, jest i będzie, obrócić na nasze dobro. Ojcze, dziękujemy Ci za Twoją dobroć, dziękujemy Ci za Twoją miłość, dziękujemy Ci za Twoje błogosławieństwa, które spływają na nasze życie i dziękujemy Ci, że nawet w trudnych sytuacjach Ty jesteś Bogiem, który kocha, który nad wszystkim panuje i który wszystko może obrócić na nasze dobro. Amen. A jeżeli chcesz lepiej poznawać Biblię, zapraszam Cię na spotkanie ze Słowem. Więcej informacji w linku poniżej.